Szybsze. No dobra. No to co? Troszkę posprintujemy. Idziemy. Dla urozmaicenia kadru przestawiłem kamerkę w innym miejscu. Teraz będę trochę bieg z wiatrem, więc powinno być szybciej. Za to widzę, że kamerka będzie trochę pod słońce, więc nie wiem, czy będzie coś dobrze widać. But hope so. Idziemy biegać. No z wiatrem trochę szybciej. No to słuchajcie, sprinty zaliczone, kurde, zajebiste to jest. Powiem wam, że tak polubiłem biegać sprinty, zainspirowane przez kolegę Kamila, instruktora z siłowni. Zacząłem biegać. Moja ulubiona seria to jest 12 razy 60 metrów. Ostatnio biegałem na bieżni pod szkołą równo domierzonej. Tu jest równo domierzonej do 60 metrów, no tu jest bieżnia normalna lekkoatletyczna 400, więc biegam te 60 pi razy oko. Ale biegam. I jest bardzo fajnie, taki power run.